Cześć, witajcie na moim wznowieniu zdrapki Ekstra Linie. Trafiła mi się wersja z taką barwniejszą tęczą, jak to powiedzieć. Kupiłam z dwóch różnych paczek, pomimo że to jest po kolei ten numer 23, 24, ale tutaj są różne paczki, żeby sobie tak po prostu, że tak powiem, utrudnić zadanie. Stopnie wygranych się jak dotąd nie zmieniły, zasady wygrywania również. Trzeba utworzyć przynajmniej jedną linię, żeby wygrać cokolwiek, albo przynajmniej dostać zwrot. Od 10 zł aż po 140 tysięcy brutto. Już tutaj linia się u mnie utworzyła. Podczas drapania ja z wami zostawiłam do zdrapania trzy ostatnie symbole, ale i tak chronologicznie trapiemy. 23 numer, tutaj linia się nie utworzyła. Będziemy szukać. Biedronka. Biedronki tutaj nie ma. I tutaj jest Biedrona. Zobaczymy, czy będzie ta wygrana, czy będą wszystkie wygrane. Czapulka jest, ale ona na razie nam nie daje żadnej linii. Czapka, czapka, czapka. Zdrapka za 10 zł, dwie sztuki. No i piła. Znaczy piłka, no nie? Ja tak mówię czasami na piłka, takie zgrubienie wyrazu piła. A wiadomo, że piła to co innego oznacza, jest taka miejscowość, ale też jest taka rzecz. I wygląda na to, że zdrapka jest pusta. No bo zobaczymy po kontrolnych. I D, i to wystarczy nam, żeby wiedzieć, że zdrapka jest przegrana. I bierzemy się za tę przynajmniej zwrotną zdrapkę, przynajmniej. A bynajmniej coś więcej. Biedronka jest tu, tu Biedronka, ale nam jeszcze nie tworzy żadnej linii, to znaczy kolejnej linii. No i dwa ostatnie symbole. Czapka istnieje, ale nie przyczynia się do tworzenia linii. Dobra. Ostatnia szansa na kolejną linię. To są klucze, ale klucze nic nie dają. Patrzę, co jest pod tą linią. 50 zł pod jedną linią. I no coś niesamowitego. Podsumowanie jest takie, że na dwie zdrapki wygrała tylko jedna połowa, ale jestem 30 zł na plusie. Brawo, Ekstralinie. No super, no świetnie. Poprawiło mi to dzisiaj humor. W każdym razie życzę Wam takich zdrapek albo jeszcze lepszych. To się trzymajcie. Bajo!